No, siema. Dziś sobie kolejną planetkę, nie planetkę, misję zrobimy z latarni. No to może kolor nadziei? A dawajcie kolor nadziei. W pierwszej części nic nie trzeba zrobić, ale w drugiej natomiast trzeba. Zaraz 6 mini zestawów, Adam West, czerwony klocek i 3 żetony postaci, więc trochę mamy do roboty. No, pterodaktyle zmutowane. Dobra. Batmite od razu mamy na początku, więc jest git. Dobra. Tu, o. No, nawet nie musimy patrzeć nic na ten. Raz, dwa, trzy. O, szybko budujemy. Nice. Co my tu mamy? To jest zapisz. Ok. Batmite. Co my mamy teraz dla ciebie szukać?
Just got a teeny weeny favor to ask.
Tego mamy dla ciebie szukać. Rozumiem. Zaraz. Mamy Batmana. Oczywiście, że mamy Batmana w pasku wyboru postaci. I mamy... Kurczę, no nie. Ajajaj. Chociaż Robin też ma kostium nurka. Z tego co pamiętam. Elektryczny kostium nurka. Dobra, do góry. Dobra, na pewno musimy... Nie to. Nie tam. Nie. Cyborg zwykły. Kostium rozbiórkowy. O tak. Brainiac. O, jeny, nie. Waruj. Dwie bomby. Robin. Dobra.
Jakieś jajko. Jakieś jajko, okej. Które wykluwa nam mini zestaw. To 4 mini zestawy nam zostały. Tylko najgorzej, że teraz jeszcze mamy szukać jakiejś trąbki dla Batmite'a. Więc no, to jest mała rzecz. I to jest dopiero początek drugiej części, więc może być kiepsko. To może być to wszędzie. Weźmy jeszcze to rozwalmy. Jest. O. I jest podróba Stitcha. No, Adam West był, z tego co pamiętam, u góry. U góry w gnieźnie. W gnieźnie. W gniazdku tego zmutowanego ptaka, czy coś w tym stylu. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Robin. Ściany mamy. Dobra. Może jest? Nie ma. Mi tak trochę nie pasują te. Aha, już wiem, czemu mi nie pasują. To muszę specjalnie brać Batman. Robina. Nie Batmana, Robina. Robin. Nie kombinezon. Kostium techniczny, kostium świetlny. Nurka. Kurczę, tylko najgorzej, że ja nic nie widzę.
No. Mhm. I to będzie to. Okej. No to już tej trąbki nie musimy szukać.
You got it! You got it! That's so... Wait, how does it work again?
No co się z tym robi Batman? No właśnie. Mhm. Dobra, to dwa klocki. Tutaj Adam West jeszcze był. Właśnie. Więc musimy u góry. No leć do góry, cyborg. Czemu nie lecisz? Dobra, czy tu coś jest? Nie ten kostium. Szkoda, że ten kostium właśnie nie rzuca rakietami. Dobra. Zmniejszy się, zmniejszy. <laughs> W głowę. Aha, bo to jeszcze muszę ci miękkie lądowanie a nie, schody. Okej.
Absolutely tremendous. The world needs more heroes like you. Thanks for the help.
Dobra, cyborg.
Co? Aha, dobra. A, na dole. To tu. Dobra, bo się ruszyć nie mogłem. I trafione. Trafione. Flash. Raz, dwa, trzy. Znowu cyborg. A nie, to już robiłem. No. Aha. Nie no, fajnie, że się w ogóle nie można zmienić postaci. Bo Plastic Man postanowił wziąć i się zwiesić. No. Cyborg. Teraz ten, no. Zaraz z nimi nie wytrzymam.
Dobra. Przeło, chodź. No, łap tego. Dobra, jest. No. I tutaj mamy klocek. Klocek. Mini zestaw. Mini zestaw raczej gdzieś tu. Więc czujni musimy być. Aha. 4 na 5. Dobra, tu mamy drugi żeton postaci. Brainiac. To był Brainiac. Robina pomyliłem z tym Plastic Manem. No dobra, mamy już wszystkie postacie. To zostało nam na pewno to. Tu. Brainiac. Plastic Man. No. Mhm. Czerwony klocek. Dobra.
Dobra, tutaj chyba Salomonem Grandim trzeba wziąć. Bo wtedy nie mieliśmy Salomona chyba. Albo... No właśnie, nie mieliśmy. Mhm. Dobra, niszczymy ten pąk. No i mamy zdobyte już wszystko, więc no wiem, że tutaj jest końcówka misji, więc sobie już to dokończmy, bo w sumie no nie opłaca się już wychodzić, bo tak czy siak tutaj wrzucamy tego chyba. No coś tu robimy pielgrzymem. To było to. No.
Many thanks, my friend.
No to sobie pomijamy, bo to już sobie zobaczyliśmy. Poziom ukończony oczywiście. No tutaj mamy już dużo monetek. Prawdziwy bohater zrobiony. No czerwony klocek jest, Adam Westik jest. Mini zestawy. 2, 3, 4. No. I cała niebieska latarnia jest kompletna. Powrót do strażnicy i lecimy szybko zobaczyć, co nam daje ten klocek i go wykupić. Bo już trochę mamy. Szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, aż wszystkie postacie będziemy mieli. I kupimy to. Dobra. Wykrywacz Adama Westa w tarapatach. I to nam się akurat przydaje. I od razu to włączamy. Wykrywacz Adama Westa w tarapatach, bo czasami go nie widać i nie słychać, więc no.
No to na tyle już w tym odcinku będzie. Jak możecie, to weźcie, zostawcie tego łapę w górę, subka, jak chcecie. Oczywiście ja was nie zmuszam. No. I kończę właśnie teraz, w tym momencie ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.